Każdy z nas ma już przygotowany swój telefon. Ja, jak widzicie, mam 100%, Natalia również ma 100%. No dobra, Natalia, w takim razie klikaj losuj i zobaczymy, co będziesz musiała zrobić, bo wydaje mi się, że tak najszybciej będę w stanie na tym spacerze rozładować telefon. Słuchajcie, widzowie, ja jestem załamany. Taki smartfon, słuchajcie, po dzisiejszym odcinku możecie wygrać. Na jednej połowie, słuchajcie, mieć odpalony Among Us i móc sobie grać, a na drugiej, słuchajcie... Okej, widzowie, wdrażamy w takim razie plan ostateczny. Zasady dzisiejszego filmu są bardzo proste. Razem z Natalią będziemy rywalizowali, kto pierwszy rozładuje swój telefon.
Hej!
Na dzisiejszy odcinek mamy przygotowane dwa dokładnie takie same, nowiutkie i w pełni naładowane smartfony realme 7i. Osoba, która w dzisiejszym odcinku jako pierwsza całkowicie rozładuje swój telefon, wygrywa 1000 zł, ale na dzisiejszy odcinek standardowo mamy przygotowane koło fortuny, którym będziemy na zmianę kręcili co pół godziny i które może nam albo trochę pomóc, albo no niestety trochę przeszkodzić. Koło fortuny w każdej chwili będzie mogło odwrócić wszystko totalnie do góry nogami, więc pewnie będzie zabawnie, ale zanim zaczniemy rywalizację, to zapytajmy koło fortuny, ile lajków powinniście zostawić pod tym filmem, a powinniście dobić tutaj, uwaga, 32 172 łapki w górę. Może być ciężko, ale jeśli każdy, kto to słyszy, zostawi teraz łapkę w górę, to powinno nam się udać. I sprawdźcie również koniecznie, czy aby na pewno subskrybujecie mój kanał, a jeśli nie, to kliknijcie w ten czerwony przycisk i zróbcie tak, żeby był szary. Zanim jeszcze zaczniemy rozładowywanie, to powiem wam parę słów o tym smartfonie i o tym, jak w prosty sposób możecie go wygrać. Realme 7i, który w dzisiejszym odcinku będziemy próbowali rozładować, jest to, słuchajcie, nowe urządzenie, które miało swoją premierę 10 grudnia, czyli dosłownie przed chwilą. Smartfon trafi do sprzedaży 15 grudnia, czyli już za kilka dni i w wersji z 4 GB pamięci RAM oraz 64 GB wbudowanej pamięci kosztuje, uwaga, 699 zł. Celowo mówię o cenie na samym początku, dlatego że to, co ten smartfon oferuje za te pieniądze, to jest naprawdę jakiś kosmos. Mamy tu ośmiordzeniowy gamingowy procesor MediaTek G85, potrójny aparat, na który składa się aparat główny mający 48 megapikseli, obiektyw ultra szerokokątny z kątem widzenia 119 stopni, no i trzeci obiektyw makro przeznaczony do zbliżeń. Do tego przedni 8-megapikselowy aparat do selfie z jasną przesłoną i wbudowanymi trybami HDR i Beauty, 6,5 calowy wyświetlacz LCD IPS i to, co dla nas w dzisiejszym odcinku najważniejsze, czyli bateria o pojemności 6000 mAh. Jeśli chodzi o wygląd, to jak widzicie, smartfon prezentuje się obłędnie, strasznie mi się podoba i w życiu nie powiedziałbym, że jest taki tani. Dodatkowo z tyłu mamy czytnik linii papilarnych, mamy też wejście na dwie karty SIM oraz możliwość wsadzenia karty SD w razie gdybyśmy potrzebowali więcej pamięci. Niestety nie ma tutaj wbudowanego modułu NFC, więc smartfon nie obsługuje płatności zbliżeniowych. Jakby tego było mało, taki smartfon, słuchajcie, po dzisiejszym odcinku możecie wygrać, a żeby mieć szansę na jego zgarnięcie, wystarczy, że pod tym filmem zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujecie mój kanał, bo oczywiście konkurs jest dla moich subskrybentów, zaobserwujecie profil realme na Facebooku i na Instagramie i w komentarzu pod tym filmem napiszecie, do czego wykorzystalibyście tak dużą baterię tego telefonu. Wyniki tego konkursu pojawią się 15 grudnia o godzinie 21:00 w opisie pod tym filmem, Tak żeby, słuchajcie, ktoś z was jak najszybciej mógł ten telefon mieć u siebie. Okej, jak widzicie, wybiła właśnie 18:00. Każdy z nas ma już przygotowany swój telefon. Ja, jak widzicie, mam 100%, Natalia również ma 100% i uwaga, Natalia, czas start. Dobra, Natalia, od czego zaczynasz?
Biorę ekran na maksa, włączam latarkę i oglądam filmiki na YouTubie.
Okej. Okej. Ja za to, słuchajcie, robię coś takiego, o czym Natalia nie pomyślała, żeby, wiecie, czego nie musieć robić.
Co robisz, czy nie?
Przy okazji odznaczam też to i robię coś, uwaga, takiego, dobra, bardzo dobrze, bardzo fajnie, że ten napis się pojawił. I moja taktyka na najbliższe pół godziny to pobieranie jak największej liczby aplikacji. Wchodzimy w takim razie w top listy i tutaj, słuchajcie, lecimy po kolei. Będę ściągał wszystko jak leci, żeby, słuchajcie, bateria jak najszybciej nam się tutaj zużywała. To może potem sobie pogramy. Słuchajcie, widzowie, ja jestem załamany, bo jest, jak widzicie, 18:10, a ja nadal mam 100%. Zainstalowałem już kilkadziesiąt gierek, no a bateria, jak widzicie, o, jest, w końcu zaczęła się rozładowywać, ale powiem wam szczerze, trzyma jak szalona. A jak to, Natalia, u ciebie sytuacja?
Zobacz sam.
99, tak, mamy remis.
Ale przypomniało mi się, że kiedyś miałam taką kolorowankę, która bardzo szybko rozładowywała mi tablet.
No. Okej.
Ciągle i będę ją robiła, bo ona jest mega.
Jak widzicie, aplikacje się pobierają i instalują. I to, Natalia, jest ta gierka, o którą chodziło?
Właśnie to nie jest do końca ta, ale jeszcze tam tą znajdę.
Okej. U mnie, jak widzicie, gierki nadal się instalują, proszę bardzo. Jak widzicie, aktualnie trochę już tego mamy, ale mamy też 18:30, a to oznacza, Natalia, że musimy zakręcić. 3, 4. Wygrałaś. No dobra, Natalia, w takim razie klikaj losuj i zobaczymy, co będziesz musiała zrobić, a będziesz musiała wyłączyć internet na pół godziny. Okej, transmisja danych wyłączona, Wi-Fi też wyłączone.
Wi-Fi wyłącz.
Rejestrator?
Tak, teraz włączamy nagrywanie dźwięku.
O nie.
Włączamy wideo i latarkę. Czy to można to wszystko naraz właśnie robić?
Nie wiem, czy tak zadziała. Nie wiem, czy czasem nie jest tak, że jak odpalasz nagrywanie, to ci się wyłącza dyktafon, ale... Natalia wpadła na dobry pomysł, ale ja zaraz, słuchajcie, pobiorę jakąś mega wymagającą gierkę, zacznę sobie w nią grać, no i zobaczymy, czy wtedy bateria będzie chciała trochę szybciej się rozładowywać. Okej, pobrałem telefon PUBG Mobile. Jak widzicie, jestem już w samolocie, ale pojawił się pewien mały problem, bo zanim to wszystko skonfigurowałem, to w międzyczasie wybiła 19:00. To oznacza, że czas na kolejne, tym razem moje zakręcenie kołem fortuny, ale zanim to musimy porównać poziom baterii. Zmieniliśmy w międzyczasie tapetę, różowa jest Natalii, niebieska jest moja, żebyśmy wiedzieli, który telefon do który. Natalia, tobie serio gaśnie dalej to. Ale nieważne, Natalia, możesz już odpalić internet, nie? I zwróćcie uwagę, że po godzinie, Natalia, co ty tu odpalasz?
No ja już odpalam szybko filmik, żeby już nie leciało, tak.
To już jakieś filmiki są odpalane. Po godzinie Natalia ma 90%, a ja 89%, tak?
O nie, masz o jedno mniej.
W takim razie naciskamy, kręcimy kołem fortuny, bo słuchajcie, trzeba się przekonać, co teraz będzie. A mam, jak widzicie, wyłączyć smartfon na 10 minut.
Ups. Ale mi przykro.
No dobra, w takim razie, słuchajcie, naciskamy przycisk boczny i robimy cyk, okej, telefon wyłączony, odpalamy stoper, no i czekamy, aż będzie 10 minut.
Czekamy.
Natalia, jaka taktyka teraz u ciebie, co robisz?
Ściągam aplikację, mam włączoną latarkę i układam te puzzle. A i jeszcze mam włączony dyktafon.
Czyli... Okej, a co z nagrywaniem? Zrezygnowałaś?
Tak, tak. Teraz jest troszeczkę zmiana.
Czemu?
Żeby Mieć też fan trochę, nie?
<laughs> Dobra. Ale Natalia, skoro brakuje ci fanu, to ubieraj się, pojedziemy do Gdańska zobaczyć te światełka świąteczne. Jedziemy i będziemy rozładowywali w trakcie. Okej, jak widzicie, minęło już 10 minut, więc w tym momencie mogę z powrotem odpalać mój telefon, ale teraz zbieramy się i idziemy zobaczyć świąteczne światełka. Ja w trakcie jazdy ze swojego telefonu puszczę jakąś świąteczną muzykę. A ty, Natalia, jaki masz plan?
Ja znalazłam super grę i mogę robić sobie tutaj paznokcie. <laughs>
<laughs> Nie. No dobra, słuchajcie, w takim razie ruszamy i widzimy się zaraz na miejscu.
O nie, Karol, jest już 19:36, musimy zrobić losowanie.
Co? Już?
No.
Dobra, to czekaj, zjadę gdzieś. No faktycznie, przez tę jazdę trochę się spóźniliśmy, ale zwróćcie uwagę, że ja mam 87%. Natalia, ty ile masz?
83.
Co?
No.
W takim razie klikaj losuj i zobaczymy, co tym razem będziesz miała. A będziesz musiała nie dotykać telefonu przez 10 minut. Odłóż, odkładaj. No ale skoro tam wszystko robi ci się w tle, to i tak ci to za wiele nie przeszkodzi.
No właśnie nie, bo nie mogę grać, a to dużo daje. Okej, widać już nasze światełka.
Patrz, słuchajcie, jak to kozacko wygląda. Tutaj jest tych światełek, aż mi aparat wariuje. Mamy minus 2 stopnie, więc jest całkiem chłodno i stwierdziłem, że będę teraz cały ten nasz spacer i w ogóle nagrywał, bo wydaje mi się, że tak najszybciej będę w stanie na tym spacerze rozładować telefon, plus przez to, że jest chłodno, bateria będzie miała no jeszcze trudniej i jest szansa, że szybciej się właduje. Okej, w takim razie, jak widzicie, nagrywanie włączone, więc możemy zacząć spacerować. Ja nie mogę, jak to ładnie, świątecznie.
Ale w ogóle pierwszy raz nie można wejść do środka.
Okej, wybiła 20, jak widzicie mam 84%, a Natalia na oglądaniu filmików makijażowych ma 80%?
Tak jest.
No dobra, w takim razie na ładnym tle kręcę kołem fortuny i mam nadzieję, że będzie jakiś ładny dla mnie wynik, a mamy tutaj ściemnić ekran na 15 minut.
O.
Spoko w sumie. Robimy cyk, że ściemniamy, o proszę bardzo, na maksa, jest ściemnione.
Na maksa, jest, jest.
Odpalam, słuchajcie, znowu nagrywanie, dobra, niech mi się tutaj ładnie nagrywa i chyba wracamy powoli do domu, co zaraz, bo...
Chyba tak, chyba czas na jakąś kolację.
Okej, i czas minął, nice. Natalia dalej kosmetyczka.
Tak, u mnie nadal jest salon kosmetyczny.
Okej, ale zanim kolacja, to jak widzicie mamy 20:30. No i Natalia, czas na twoje losowanie.
Tak jest.
Ale zanim to porównajmy procenty. U mnie jak widzicie 81, a u Natalii 75. No ale dobra, nie ma co, kręć Natalia kołem fortuny i zobaczymy, co tym razem tu wypadnie. A masz zakaz dotykania palcami przez 15 minut. Okej, ja w takim razie odpaliłem minutnik na 15 minut. A Natalia, jak widzicie, przesłała patyczek do uszu. I folię?
Tak, ja kombinuję.
I co, i że to nie robisz sobie taki rysik z tego niby?
O!
O!
O nie, nie zamykaj wszystkich.
O! Patrz, działa to normalnie rysik.
Kontynuujemy oglądanie w takim razie.
A co ty oglądasz?
I kalendarze adwentowe teraz.
Okej.
A w międzyczasie zacznę robić kolację.
Gdy Natalia zajmuje się kolacyjką, to odpalimy PUBG, bo miałem zrobić to wcześniej, ale w końcu nie wyszło i zobaczymy, czy na PUBG, słuchajcie, bateria będzie się trochę szybciej rozładowywała.
Oho, Natalia, minął czas, więc możesz już dotykać. Okej, telefon w takim razie już obok, coś tam sobie leci. Okej, ja w takim razie wracam do mojego PUBG i za chwilę zobaczymy, ile procent uda mi się na tej gierce zbić. Mamy, jak widzicie, 21, więc czas na kolejne losowanie. Ale zanim wylosuję, to szybkie porównanie. Jak widzicie, na moim telefonie mamy 74, a u Natalii 71, no jakim cudem. I uwaga, zobaczmy, co tym razem będę musiał zrobić, a mamy włączyć oszczędzanie energii na 20 minut? Mamy tutaj dwa tryby oszczędzania energii. Weźmy tryb intensywnego oszczędzania energii może. Jak widzicie, normalnie zmieniła się tapeta, zmieniło się wszystko praktycznie, żeby jak najmniej baterii zużywać.
A ja zapraszam na kolację, bo już tam stygnie.
Okej. W takim razie, słuchajcie, dzisiaj kolacja jest jedzona przy dwóch filmach naraz. Okej, mamy, jak słyszycie, koniec czasu. A to oznacza, że mogę już, słuchajcie, spokojnie zakończyć tryb intensywnego oszczędzania energii. Okej, jak widzicie, lecę z spadochronem, ale niestety nie zdążę nawet wylądować, bo czas na kolejne losowanie. Uwaga, Natalia ma...
65%.
Jak to możliwe, Natalia?
A ma się swoje sposoby?
Jakie? Weź zdrać.
Nie, a ty ile masz?
Mało, mało mam. Dobra, Natalia, w takim razie uwaga, dawaj, kręć i zobaczymy, co tym razem będzie. A będzie, uwaga... Prześlij energię przeciwnikowi przez 30 minut?
To jest dla mnie dobrze czy źle?
No niestety dobrze. Wszystko dlatego, że ten telefon posiada tak zwane ładowanie zwrotne, dzięki któremu możesz zamienić się w powerbank i przesyłać energię do innych urządzeń. Z racji tego, że my chcemy, słuchajcie, naładować mój telefon, tak żeby u Natalii było mniej energii, to najpierw podpinamy tutaj kabel do telefonu Natalii. Teraz ustawiamy, klikamy połączenie OTG. Tutaj zaznaczamy tę opcję i teraz drugą, taką samą końcówkę USB-C wpinamy w telefon, do którego chcemy przesłać energię i zwróćcie uwagę, że o, tutaj wybieramy tylko ładowanie i w tym momencie telefon nam się ładuje. No i teraz przez najbliższe pół godziny Natalii poziom baterii będzie spadał, bo jakby ta jej energia będzie tym kabelkiem przekazywana do mojego telefonu, czyli u mnie będzie rosło, jak widzicie urosło już 1%, a u Natalii będzie spadało i jak widzicie też o 1% spadło. U Natalii dalej studio kosmetyczne, ale wybiła właśnie 22. Okej, u mnie jak widzicie, mimo tego, że oglądałem ciągle YouTube'a, telefon i tak się ładował. I mam aktualnie 74%, a miałem już 70%. A Natalia, przez to, że wysyła mi energię, że gra w grę i nie wiadomo co tam jeszcze robi, a dyktafon ściąga aplikację i w ogóle
Ma odpalony dyktafon, ściąga aplikację, ma włączoną latarkę.
ma, jak widzicie, już tylko 50%. Ale uwaga, w takim razie naciskam, kręcę i błagam, oby było coś, co mi pomoże, a będzie to, uwaga, uwaga, tak, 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 zamieńcie się telefonami.
Nie, ja nie oddaję swojego.
Nie, to ja go sam biorę w takim razie, nie, ja go zabieram.
Nie. Nie, nie, ja...
I teraz to ja wygrywam, bo na telefonie, który mam, mamy aktualnie 47%. I w sumie wydaje mi się, że ta aplikacja to jest dobry sposób, więc możemy sobie dalej je pościągać, tak żeby, słuchajcie, teraz wygrać, bo no mamy już 46%. Natalia, nie chciałbym cię martwić, ale twój poziom naładowania dalej rośnie zamiast maleć. Jak widzicie, skończył się czas, więc Natalia, odłączaj. Do kolejnego losowania zostało już tylko 15 minut i powiem wam, że no nie spodziewałem się, że kiedykolwiek to zrobię, ale uwaga, jak widzicie, zostałem kosmetyczką.
Okej, wybiła 22:30. U Natalii, jak widzicie, kolejne paznokcie skończone. Jak idzie, Natalia?
Super, ale na moim szło lepiej.
Super. Mi, słuchajcie, udało się zjechać do 37%, a u Natalii z 75% mamy 71%. Okej, w takim razie klikaj losuj i zobaczmy, co tym razem będzie. A będzie to, błagam, oby nic dobrego. Jest! Jezus, myślałem, zamieńcie się telefonami prawie było. Okej, teraz to przesuwasz na dół. Dobra, ja odpalam minutnik na 5 minut. I lecę, Natalia, rozładowywać baterię.
Pa.
Okej, widzowie, wdrażamy w takim razie plan ostateczny. Po pierwsze, włączamy wszystko, co tylko się tutaj da. Tryb samolotowy, nie, nagrywanie ekranu jak najbardziej. O, to może, słuchajcie, bardzo pomóc. Uwaga, cyk, dobra. Włączmy też osobisty hotspot. Poza tym zaczniemy po kolei odpalać wszystkie aplikacje. One niech sobie działają w tle. Okej, w międzyczasie uruchamiając aplikację, jak widzicie, pojawił się koniec czasu, więc Natalia, możesz odpalać już swój telefon. Dyktafon, jak widzicie, nadal bez przerwy od 4 godzin się nagrywa, więc jego zostawiamy. Dorzucamy, słuchajcie, jeszcze kilka aplikacji do kolejki, tak żeby gdzieś tam w tle się pobierały. I uwaga, dodatkowo robimy tak, że robimy dzielony ekran, po to, żeby na jednej połowie, słuchajcie, mieć odpalony Among Us i móc sobie grać, a na drugiej, słuchajcie, jakby zmniejszać poziom baterii, oglądając film Jawora. A i powiem wam, że takie rozwiązanie jest serio kozackie, bo zobaczcie, możemy sobie normalnie grać, mamy gałkę, mamy przycisk, więc wszystko widać, no i jednocześnie też widzimy, co dzieje się na dole. Dobra, wybiła 23. I powiem wam, że jestem załamany, bo myślałem, że tym sposobem uda mi się do tej 23 wygrać, a tu, jak widzicie, mamy jeszcze 27%. Dobra, zostaw te paznokcie, pokaż ile procent. I jak widzicie, 64. Okej, ekran, jak widzicie, dalej się nagrywa, wszystko po to, żeby jak najszybciej rozładować telefon, ale póki co to ja kręcę i zobaczmy, co będzie. Nie. Nie.
Tak!
Nie.
Tak!
Nie.
Tak!
Nie, to jest żart.
To nie jest żart.
To jest żart.
Sprawiedliwość. Oj, kochany, w końcu do mnie wrócił.
Nie no. A do mnie wrócił ten oto z niebieską tapetą, na którym
Ale to twój ulubiony.
mamy, jak widzicie, jeszcze 63%. Nie, słuchajcie, ja muszę się stresować i dlatego pobieram aktualnie, proszę bardzo, jak widzicie, TikToka. Bo powiem wam, że straciłem nadzieję, że uda się ten telefon rozładować. Okej, słuchajcie, mamy 23:30 i powiem wam, że byłem święcie przekonany, że 3 godzinki będzie po challenge'u, że uda nam się rozładować telefon.
Szczerze, ja myślałam, że nawet mniej.
A to słuchajcie, już prawie dobijamy do 6. Dobra, ale uwaga, sprawdźmy, ile masz procent, zobaczmy, cyk.
14.
No dobra, widzowie, w takim razie to może być decydujące zakręcenie kołem fortuny. Jedyna nadzieja dla mnie to fioletowe pole, które niestety nam przeleciało i mamy wyłącz internet na pół godziny. Okej, w takim razie internet włączony, więc uruchamiamy minutnik.
Wyłączony.
Mam nadzieję, Natalia, że do północy nie zdąży skończyć, bo wtedy będzie jeszcze jedno zakręcenie kołem fortuny i wtedy mogę mieć jeszcze szansę.
O nie, to ja muszę to skończyć.
U mnie, jak widzicie, jest jeszcze 59%, więc no chyba nie pozostaje mi nic innego jak powrót do oglądania TikToku. Okej, Natalia mnie zawołała, bo zostało, jak widzicie, 10% baterii. Słuchajcie, do losowania jeszcze 15 minut. Natalia, słuchajcie, skupiona i uwaga, czy zdążysz, Natalia, jak myślisz?
Mam nadzieję.
Mamy 3:47. A tutaj zwróćcie uwagę, mamy 7%, 7%, więc nadal jest spora szansa, że zdążysz.
Mam nadzieję.
Ja słuchajcie, mam nadzieję, że nie, bo gdybym zakręcił kołem fortuny, to czuję, że mogłoby wypaść, żebyśmy znowu zamienili się telefonami. Okej, 23:52, a tu jak widzicie już tylko 3%. 23:58, a na telefonie wyskoczył komunikat, że w baterii pozostało 2% energii, natychmiast podłącz ładowarkę. Północ, mamy, słuchajcie, północ. Stop, Natalia, nie dotykam już telefonu, jak widzicie, jeszcze się nie wyłączył.
Ale to ty losujesz, a nie ja.
A, właśnie. Ale zobaczmy, ile jest, zostało 2%. W takim razie, słuchajcie, udało się, dotrwaliśmy do północy cudem, więc może uda się jeszcze teraz wykręcić, zamieńcie się telefonami, ale czy tak będzie? Czas się przekonać, naciskam losem i błagam. Fioletowe pole, fioletowe pole, fioletowe pole, fioletowe pole. Ściemnij ekran na 15 minut.
Powodzenia.
Widzowie, w takim razie muszę to zrobić, proszę bardzo. Co, ale co z tego, jak ja mam jeszcze 56%, a Natalii zostały 2. A nawet, słuchajcie, 1%, a nie 2. W takim razie, słuchajcie, jedyne co mi pozostało to iść szukać portfela. Okej, nagroda już przygotowana. A i tak w ogóle, Natalia, to już możesz włączyć reklamy sobie.
O!
Także cyk, proszę bardzo, no i czekamy, aż telefon po 6 godzinach ponad się rozładuje. Okej, w takim razie to była, słuchajcie, chyba oznaka, że telefon jest rozładowany.
Chyba się wyłączył.
Sprawdźmy. Jest, jak widzicie, rozładowany.
W końcu.
W końcu, no.
To był chyba najdłuższy challenge.
Ale Natalia, chyba było warto, proszę bardzo, to jest twoja nagroda. A i dla porównania, słuchajcie, na moim telefonie, jak widzicie, kończymy z wynikiem 55%. I na tym w takim razie kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli film wam się spodobał, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych tego typu filmów. No i jeśli szukacie jakiegoś fajnego, niedrogiego telefonu z mega wytrzymałą baterią, to sprawdźcie koniecznie realme 7i.
Wytrzymałego.
No i bierzcie udział w konkursie, bo taki smartfon macie do wygrania. Wszelkie szczegóły są w opisie, także powodzenia, a my póki co lecimy chyba spać, bo trochę nam zeszło. I do zobaczyska, elo!